Uff, kochani, przygotujcie się na coś. Idziemy. Przygotujcie się na coś. Tam stoi jakiś grzybek. Ale tu, o matko, tam stoją trzy grzybki, ale tu co jest? Muszę się tylko przedrzeć. A, zobaczcie teraz. Co tu się dzieje? Prawdziwek, prawdziwek. Kozaczki, kozaczki, kozaczki. Spójrzcie. Kozaczki, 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 kozaczki. I tam jeszcze takie rosną piękne. O, mama mia. To co? Idę najpierw do prawdziwka. Idę najpierw tam drugi prawdziwek stoi, ale zaraz. Najpierw ten. Najpierw ty, mój kochany. Nie, nie ten. O ten! <laughs> Zdjęcia najpierw zrobimy. Chodź. Jaki fajny, jaki zdrowiutki, jaki młodziutki. O, taki polski. Taki polski. Ty zostajesz. Duży jesteś. Ach, piękna pogoda dzisiaj, ale i mamy piękne grzybki. Od razu proszę. Proszę, jaki prawdziweczek. A tu? A tu zobaczcie, taki malusi. Chodź no. Nie chcesz jeść? To zostań, urośnij większy. A, taki prawdziweczek. Jaki fajny. Co to za grzybek? Co to za grzybek? Blaszkowy. No, kochanie, tego grzybka to ja nie będę brała, ale wam pokażę tylko. O, widzicie już? <laughs> Już jest za duży, już za duży. Taki grzybal. Taki fajny. Piękny jesteś.
Tu zobaczcie. Piękny muchomorek. A tu co mamy? A, oj, kozaczek znowu się urwał. Szukamy prawdziwków, bo jak są muchomorki. A, jest, są prawdziweczki, są. Mówiłam, muchomorki. A ty mi pomagasz, tak? Mówiłam, jak muchomorki, to muszą być i prawdziweczki. Zobaczcie, dwa piękne tu. Tam jeszcze jest. Tam z tyłu jeszcze mały. A jakie fajne. Jakie ładne. Teraz trochę zdjęć. Wyszłam stąd. Idę teraz na tą stronę zobaczyć. No zobaczcie, są. Są. Są piękne dwa. A tu? Ojej. Jeden. Drugi. Trzeci. Piękny. A tu ktoś wyrzucił? Chyba zwierzątko jakieś jadło. O, mama mio. Dobra. Chodźcie do koszyczka. Chodź. A to jest dwa takie. I ty, chodź. Jaki ładny. Nie, tam widzę. I tam widzę. <laughs> Dobra, pójdę po tego małego najpierw. O, zobaczyłam go tu z daleka. O, jest. Cześć, mały. Cześć, mały. Tu nie widać. Chodźcie. Teraz zobaczcie. Tu coś wychodzi, ale nie wiem co. Ale tu znowu stoją. O. Jeden i drugi. Chodź. Oj. Nie będę tam ręki wkładać, bo tam może jakiś wąż być. Dobra. Zobaczmy dalej.
A, proszę, jeden i drugi. Takie. Tu mam dwa. A tu jest trzeci. Jaki ładny. Możecie zrobić też zdjęcia jakieś. I do kolekcji chodź. O, jaki ładny. Dziurkę trochę przykryć. Taki śliczny. W jednym miejscu takie trzy. Co tam się chowa? Pod tym. Tu? O, maślaczek. <laughs> Ej, tu kozaczek ładny. I tam taki ładny się schował. Na łące? Takie kozaczki. Tu jest mały kozaczek też. O, o. I tu jeszcze kozaczek. I tu kozaczek. A tu? Tu jest taki duży kozaczek. A to takie inne grzybki. Grzybki przeniosły się na łąkę. Gdzie to uderzyć? Tam widzę coś z przodu. Teraz tak, tu widzę coś. Zobaczmy, co to jest. O, jaki fajny. Pomarańczowy. Jaki ładny. Śliczny. I tam coś jeszcze jest. Pokażę wam tylko zwykły kozaczek, ale jaki ładny w słoneczku. Prawda? A, nie, to pomarańczowy kozaczek, tylko taki duży. Nie ma więcej? Tam jest taki duży. Zaraz spróbujemy go przybliżyć. O, o. O, jest. Tam stoi jeszcze. Tam daleko coś widzę. Muchomorki. Muszę się dostać. O, w ciemnym lesie. Uuu, ile tutaj muchomorków. Ła, co to jest? Jakie piękne kozaczki. Ła. Zobaczcie. O. A. Pomarańczowe kozaczki. Jeden. Chodź tu. O. Tam jest. <laughs> Ojej, ale ich tu stoi.
Au. Ojej! Ale ich tu jest. Dobra. Bieramy drugi. Trzeci. O, takie. Chodźcie dalej, idziemy. Zobaczcie, chodźcie razem ze mną. <laughs> Widzicie? O, o matku. O matku. Ojej, jaka rodzina. Dobra, zacznę od tego. Zacznę od tego. Taki. Tu co wychodzi? Nie, jest kozaczek. Jest kozaczek. Dobra. Tam zobaczcie. Widać ich. Z której strony tu zajść? Au! Ktoś mnie za włosy złapało. Dobra. Idziemy po kolei. A! Ojejku. Zobaczcie, tam jeszcze widać. Zbieramy. Hop. Taki. Bez cięcia. Piękny. A! Tu dwa jest. Taki piękny. Ty zostań. Nie mogę wszystkich zabierać. Tu są takie kozaczki. Są zwykłe kozaczki. Niech stoi. Nie, tu pomarańczowy. Tam jeszcze pomarańczowy. I tu pomarańczowy. My idziemy po te mniejsze. Chodźcie. O! No. Au. O. Taki kozaczek. Chodź. Bardzo ładny. Tam jest dwa. Ale ja tego jeszcze zabiorę. Chodź. O, taki bardzo ładny. Tam stoją kozaczki. Zwykły. To ja jeszcze... O, jaki piękny! Wychodzi dopiero. Chodź. Tu taki mały jeszcze został. O te. Idę po te jeszcze. Up.
Taki. Taki piękny. Ten malutki, chodź. Octowy. Oj. Dwa. Trzeba pomału chodzić, ła. Bo one wyrastają. Dobra. Tu zostawiłam trochę grzybków. Niech się rozsiewają. Ja to już mam, o, koszyczku. Ten też niech stoi. Jeszcze tam widziałam na drodze, to zaraz pójdę po nich. To co, prawdziweczek, idziemy. Coś mi się tu przyczepiło. Wow, jaka bomba. Ty zostajesz, grzybek. O, jaka bomba, jaki twardy. O, patrzcie. Dobra, idziemy po te polskie prawdziwki. Jaki piękny. Wow. Takie. Takie w jednym miejscu. Jaki śliczny. Jest. Jeszcze jeden. Tylko muszę pomału. Nie wiem, czy to prawdziwek. Prawdziwek. A! O! Tu. O, patrzcie. <laughs> Noga większa od niego. No. Mamy coś tu jeszcze? Przygarnę jeszcze. <laughs> Prawdziwka. A. Dobra, idziemy razem, idziemy razem. A. Dobra. O, w tym miejscu takie cztery prawdziweczki. Dobra. A ja idę do kosza i tam jeszcze w tamtą stronę pójdę. Kochani, chyba dziś jestem w zaczarowanym lesie. Zobaczcie, ile tu tych grzybków. Idę i dalej są. I dalej są. Gdzie się obejrzę, to są. O. Taki. Oj, chodź tam. Malutki. I malutki. Tu. Chodź. Uj. I tu malutki. Chodź. A. <laughs> A, tak. Teraz jeszcze tu malutki jest.
Zaczarowany las. Grzybków, grzybków, grzybków. <laughs> Grzybków. W tym moim lesie takich już nie biorę, a idę po te małe. O, tu są. Jest. Jeden, drugi i trzeci. O, takie są super. Jak gdzieś dołek gdzieś zobaczę muchomorki, to idę, bo tam mogą być prawdziwki. A tam jest muchomorek. Tam. Jest tam czerwony taki. A prawdziwek też jest. Tylko że już chyba stary. O, już taki duży. Ale nie. Mały jest dla mnie. Cześć. Cześć mały, chodź. O, jaki super. Wow. No. Tu jest taki duży. O, a tam już go trochę czas. Trochę już go zaczęło gryźć. Także ten niech zostanie. Tam coś jeszcze jest. Zaraz zobaczę coś jeszcze tam. No ten jest piękny. Ten tak, ten nie pójdziesz. Stój, duży jesteś, to cię nie rozdepczę. Ale tu są jeszcze. A, nie tędy. Patrzcie, muchomorki są. Tu są prawdziweczki. Tu są prawdziweczki. <laughs> Tak, jeden zjedzony, dwa całe, jeszcze jeden cały i tu cały, a tu? A co ty? Co ty? Co to jest? <laughs> Nie wiem. Chodź. Jakie piękne. Przykrywamy. Dobra. Tak, teraz ty. Jest. Takie bambaryłki. I a ty, chodź. A, taki piękny. A, piękne borowiczki. <laughs> Rozglądam się, czy jeszcze nie ma. Jakie ładne. No, no, no. Kochaniutki się będzie zdziwiony. Takie borowiczki. Jeszcze zobaczymy. Nie wiem, co to jest to.
Jest, jest, jest. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Tylko muszę się dostać pomału do niego. A, zobaczcie. A, jaki piękny. Tutaj już go ktoś główeczkę zjadł, ale ten jest cały. Jaki piękny. Nium, nium, nium. Ach. Dobra, tam też główeczka zjedzona. No, robaczki też chcą jeść. Tamtego muszę zobaczyć, co to jest pod ziemią. Dobra, zobaczcie. Takie w jednym miejscu. <laughs> Jest. Jakie grubaśny. Jakie grubaśny. Piękny. Gdzie ja was tu pomieszczę? Muszę iść zmienić sobie koszyczek. Takie grzybki, one są fajne. Ojej. Uj, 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 ile ich jest. Fajne są zblanszować. Ewentualnie w ocet. Chodźcie. Jakie ładne. No. Tu to jest przesada. 4. Tu jest 2. Przy kupie. Ty zostajesz jeden. Tu tego małego zabieram. O tego. O, tego małego. I tam jeszcze jeden. Aj, jejku. Jeszcze jeden jest. Dobra, niech zostanie to. Mam tyle ich. No. Chodźcie teraz tu. A tu teraz zobaczmy. O matko. Oj, oj, oj. No, ja marzyłam o 100 prawdziwkach w kupie. A tu jest wysyp tych czerwonych. Raz, znowu. Pokażę wam tylko. Dwa. Następny. Widzicie teraz już? Widzicie? <laughs> Widzicie? Jezu, ile grzybów. Ile pomarańczowych. O matko. Ale dobra, koszyk zostawiam. Idę po tego małego. Bo te duże to widzę, ale małego mogę zapomnieć. Chodź, ty jesteś taki wartościowy, malutki, fajny. A jaki fajny. O matko. Matko i córko.
Patrzcie, jak pięknie rosną. Tu. I tu. I tu. I tam jeszcze. O, dobra, tego jednego do koszyczka małego. Idę, zobaczę tam na dół. Au. Au. Tam jest taki mały, fajny dom. Oj, tam mały. I tu mały. <laughs> Ja pierniczę. Zobaczcie. Wow. <laughs> Zobacz. Zobaczcie. Gdzie jest tego bardzo dużo. Chodźcie tu. Zaraz. Au. Tu było mrowisko. I tu. O, chodź. Jaki piękny. <laughs> Tam stoją, tam stoją. Jeszcze tu jeden stoi. Muszę wyjść po niego. Nie widziałam. Tu rwałam te, a tego nie widziałam. Czy on wyskoczył? Kiedy ty wyskoczyłeś? No. Dobra. Ty jesteś piękny, zostań. Zbieram teraz te małe. No. Z której strony nie zajrzę, to są. O. Taki. Ten malutki niech zostanie. Tamtego później zabiorę. Teraz idę jeszcze tu. A tu troszeczkę zostawiłam. Pochodzę sobie tak tu. Wow, jakie piękne. Chodź ty. Jezu, jaki cudowny, jaki cudowny. One dopiero wychodzą. Chodź. Tu. O. Taki. Zostań, udało ci się. Upiekło ci się. Szukajcie, szukajcie ze mną razem. Szukajcie. Tam idziemy teraz po tego jednego. O, plecy już mnie bolą. To muszę tak się trochę przydzierać. Wow.
Taki. O, tam jeszcze. <laughs> Jeszcze tam dwa stoi. Trzy. Jak do nich się dostać? Pokażę wam. Tam, o tam, tam dalej i tam dalej. Dobra, muszę wyłączyć kamerę, bo się tam nie dostanę. To nie wszystko. Jeszcze jeden. Przy takim pięknym muchomorku. Taki piękny. A? Wow. Jakie zdrowiutkie. Tak. Piękny. Dobra, położymy razem. Leżcie na razie tu. Koszyk tam. Tam jeszcze stoją sobie grzybki, rosną. Muszę porozglądać się jeszcze tu. Bo może jeszcze gdzieś jest ukryty. No, coś jest. Ale to się okaże, jak dojdę na miejsce. Au! Au. No? Nie wiem, nie wiem. Nie, to chyba nie. Nie, to nie. Ale to nie szkodzi. Nie szkodzi. Idziemy dalej. A tobie tu dobrze się tak siedzi, nie? Zaraz zdjęcie ci może zrobię, taki ładny jesteś. Kochani, już dzisiaj się zmęczyłam. Chyba wystarczy taki kosz takich pięknych prawdziwków, pomarańczowych kozaczków. Ale wychodzę z lasu i jeszcze się rozglądam. Patrzę pod nogi. I co zobaczyłam? <laughs> Jakie cudowne. Jakie cudowne. Piękne jesteście. Chodźcie. Raz. Wow. Jaki fajny. A. Takie dwa. A mrówka. Mrówka, uciekaj. Uciekaj. <laughs> Dobra. Nie wiem, czy... Muszę do kieszeni chyba włożyć. <laughs> Dobra, idę już. Wychodzę. Kochani, żegnam się dzisiaj z wami. Dziękuję, że byliście ze mną razem w lesie. Niektórzy mogą wyjść, to niech sobie idą. Niech szukają właśnie takich mokrzejszych terenów. No wiadomo, nie tam, gdzie jest powódź, bo tam przykro jest bardzo. Ale jak ktoś lubi grzybki, to może Puszcza Białowieska. Gdzieś takie tereny trochę, żeby były bardziej mokre. I na pewno nazbieracie, tak jak ja dzisiaj, Grzybki, grzybki, grzybki. Piękne grzybki. A, bardzo się cieszę. O, lubię zbierać grzybki. Bajo, kochani. Wiadomo, jak chcę wyjść z lasu, to jeszcze mi się podkładają takie prawdziweczki. Takie prawdziweczki.